To tego, <laughs> dobrze by było podpiąć kabelek, nie? <laughs> Tak sobie mówię, mówię, mówię. No, to ten. Przywitałem się, powiedziałem standardowo, że cześć wszystkim, że święta będą spokojne, ponieważ pan Jerome Powell oczywiście nie podnosi stóp procentowych, aczkolwiek o szczegółach porozmawiamy sobie troszkę później, no tak. Można by było tak mówić, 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 kabel nie podpięty. <laughs> Czytać z ruchu warg. Dokładnie, to jest po prostu zdobywanie nowych umiejętności, rozwój kompetencji, będziecie mieli co wpisać do CV. Jak się bessa zacznie i do Maca trzeba będzie wrócić, to wtedy będzie po prostu jak uzupełnić to CV, a osoby przecież z takimi umiejętnościami mogą zarabiać więcej, prawda, że to? No. <clears throat> Kamil, mam 4 linki z rabatem 20% od Ledgera, może konkursik to ci podeślę. A to po prostu wrzuć na Discorda, jak ktoś będzie chciał skorzystać, to niech skorzysta, nie? Kiedyś damy ci znać na koniec odcinka. Będzie bardzo miło. <laughs> Będzie bardzo miło. Nie, jeżeli chodzi o ten mikrofon, to mi się zdarzyło chyba 2 razy tak naprawdę nagrać jakiś film dla was. I to 2 razy akurat taki dłuższy materiał, on miał 40 minut 2 razy, jakaś taka pogadanka mi się włączyła. No i przechodzę do montowania, oczywiście już materiału, wrzucam sobie pliki do programu, do obróbki, patrzę, a linia z głosu puściutka. Znaczy puściutka, płaściutka, nie? Także mówię, fajnie. Fajnie, no.
To zobaczmy, co tam po tym ogłoszeniu wczoraj przez Fed tych informacji się zadziało na rynku Bitcoina. No, podskoczyliśmy delikatnie, nie jakoś znacząco, ale chwilowe uspokojenie mamy. 48 800 dolarów za Bitcoina, 4000 powyżej znowu na Ethereum widzimy. Tether bez zmian 1 dolar akurat w tym przypadku. XDC Network 29% do góry, o popatrzcie, no także jest trochę kryptowalut, które wzrosły dwucyfrowo kilkanaście procent do góry, jak Kadena 11,81, ok, niech sobie tam siedzi. Decentralized Social po tych wzrostach ostatnich jakaś tutaj korekta taka spora dość doszła, 20% w dół. Wczoraj było dużo miliarderów, to Wesley było przedwczoraj. Kamil, o co chodzi z tym Unicely Coinbase? Coś kojarzysz? Nic nie kojarzę akurat, jeżeli chodzi o Unicely Coinbase. Wykres, no mówię, bujanka, bujanka, ale wczoraj było dość burzliwie. Duża świeczka spadkowa bardzo szybko, później w okolicach godziny 20 oczywiście odbicie do 49,5 tysiąca dolarów, 50 nam się nie udało przebić, a szkoda, bo ładnie by to wyglądało, jeżeli byśmy przebili te 50 tysięcy dolarów po tej wczorajszej informacji. Ktoś tutaj pisze, że XDC na Coinbase wbija, że to dlatego te wzrosty. Ok, możliwe, dzięki bardzo za informację. Wciąż trend spadkowy. No, w jakimś terminie oczywiście ten trend spadkowy w tym momencie się utrzymuje, nie? Widziałem screenshot, że Coinbase dodaje Unicely, ale nie wiem, czy był to tylko tracking coina, czy coś więcej. No pewnie tracking coina, nie? Tam dużo jest trackowanych cen na Coinbase, gdzie te tokeny nie są dodane do ich giełdy. No. Jeden z miliarderów, Ray Dalio, powiedział, że ma bitcoina po to, żeby chronić jego portfolio. I to nie jest jedyna, że tak powiem, tutaj informacja od miliarderów, którzy mówią, że tego bitcoina posiadają. W małej ilości oczywiście swojego kapitału, typu 0,5%, 1-2% maksymalnie. Natomiast posiadają go, bo chcą w jakiś sposób na przykład zabezpieczyć się przed inflacją, jakiś hedge na tą inflację mieć. Obligacje to jest jedna rzecz, w ich przypadkach jakieś tam złoto to na pewno też jest rozwiązanie, ale mówią też bardzo często właśnie o tym, że posiadają troszkę, troszkę bitcoina. No i więcej tych miliarderów wejdzie i więcej tych osób po troszku skupi bitcoina, tym mniej tego bitcoina zostanie dla nas wszystkich. No i te 21 milionów sztuk, czy tam 18 milionów 900 tysięcy w tym momencie, które jest wydobyte, może nie starczyć dla wszystkich po jednej sztuce, to na pewno. Siema, patrzysz czasem na Hex 70% w tydzień, nie patrzę. Glassnode Mining Difficulty, czyli trudność wydobycia bitcoina, jest 3,5% poniżej swojego ATH, czyli po tych majowych spadkach na hashrate bitcoina i co za tym poszło, oczywiście trudność też spadła.
Odbijamy się, jeżeli chodzi o hash rate, czyli tą moc wydobywczą, to już osiągnęliśmy szczyt. No a tutaj trudność wydobycia goni tą moc wydobywczą. Wiadomo, że jest ona dostosowywana średnio co 2 tygodnie, więc ten czas musi troszkę upłynąć, kiedy nowe koparki dojdą do sieci, a trudność dopiero będzie za tym goniła. Więc tutaj taka informacja. No i IT Tech, wykorzystam tutaj jego tweeta o dzisiejszym rynku kryptowalut, prawie 3% do góry na market capie, wolumen na giełdach spotowych w dół o 3%. Co jest dziwne, bo po ogłoszeniu tych informacji jednak cena pykła do góry, a wolumen spadł. Dominacja Bitcoina też spadła, także kapitał tutaj, jak mamy jakieś wzrosty, to od razu ludzie uciekają po prostu jak się tylko da do altcoinów i ten kapitał z nudnego Bitcoina zabierają. No i indeks chciwości i strachu na 29 punkcikach. No. I cóż tutaj się dzieje? Była wczoraj konferencja Fedu, wyszedł pan Powell i zaczął nam tutaj mówić bardzo ciekawe rzeczy. Fed przyspiesza, to zaraz zejdziemy tutaj. Rezerwa Federalna zdecydowała się przyspieszyć tempo ograniczenia skupu aktywów, co de facto oznacza szybsze zacieśnianie polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych. Stopa funduszy federalnych pozostaje bez zmian na poziomie bliskim zera, to jest to, co nas interesowało w dniu wczorajszym przede wszystkim. Ale w 2022 roku członkowie FOMC, czyli Federalnego Komitetu Otwartego Rynku, widzą już 3 podwyżki. Także na przyszły rok Fed planuje tutaj 3 podwyżki stóp. Pierwszy chyba okres, gdzie oni mogą to robić, to jest 26-27 stycznia, później chyba w marcu, z tego co mi się wydaje, taki tweet mi dzisiaj śmignął przed oczami na Twitterze, nie zatrzymałem sobie akurat tutaj, więc nie bierzcie tego za pewnik tych dat. Natomiast no, planują 3 podwyżki w przyszłym roku. Oprócz tego wstrzymują skup obligacji, które zresztą sami też drukują. Dość mocno to wyhamowuje ten skup. Przeczytajmy sobie tutaj. Podjęli decyzję o ograniczeniu skupu obligacji skarbowych o 20 miliardów dolarów miesięcznie oraz obligacji zabezpieczonych hipotekami o 10 miliardów miesięcznie. Oznacza to, że skala ilościowego poluzowania polityki monetarnej od stycznia została zmniejszona z 90 miliardów do 60 miliardów miesięcznie. Decyzja była zgodna z oczekiwaniami większości analityków. Także tutaj nas nie zaskoczyli panowie z Fedu i bardzo dobrze. Jakieś tutaj groźniejsze akcje typu podwyższanie właśnie stopy procentowej na koniec roku, no słabo by się to zakończyło, wydaje mi się. No ale tutaj <laughs> spowolnienie skupu obligacji No cóż, no drukują i skupują po prostu mniej od siebie. No kpina, kpina i tyle w tym temacie. Pieniądze dalej będą dodrukowywane. Może nie aż tyle co teraz, ale dalej. Także taka informacja na koniec dnia. Tutaj sobie na CNBC można trochę więcej o tym poczytać. Był stream nawet wczoraj na YouTubie widziałem, więc można było tam spokojnie tych informacji szukać. Ale co najważniejsze, zielona, potężna świeca po prostu. Zobaczcie, 1,7% wzrostu, boom! Wszystkie te ostatnie spadki po prostu na jednej sesji, na koniec sesji zostały zanegowane. <laughs> Ładnie to wygląda, naprawdę ładnie to wygląda jak jakiś wykres shitcoina, nie? Który rośnie tyle w ciągu jednego dnia. To jest S&P 500, później mamy Nasdaq, podobnie, potężny strzał do góry na koniec dnia i tutaj bardzo, bardzo duże wzrosty, oczywiście jak na ten rynek. Na Nasdaqu to jest 2,35%, to jest tak jakby Bitcoin urósł, nie wiem, no, co najmniej z 10, jak nie 15% w ciągu jednej sesji. U nas nie ma sesji, bo rynek krypto jest cały czas otwarty, powiedzmy, że w ciągu jednego dnia. Także te wzrosty naprawdę, naprawdę spore. Pozytywna informacja dla rynku, no bo <laughs> oznacza to, że dalej bawimy się w hossę, dalej bawimy się we wzrosty. Powell nas tutaj wszystkich uspokoił tymczasowo. Aż do kolejnej decyzji możemy się bawić i zobaczymy, kiedy te pierwsze podwyżki nastaną. Aczkolwiek dzisiaj słuchałem sobie jednego materiału na YouTube jeszcze rano i było tam pokazane statystyki, kiedy oni podwyższali stopy procentowe. To tak naprawdę przez pierwszy rok od czasu, kiedy te stopy procentowe zostały podwyższone, dalej był trend wzrostowy w skali roku i dalej średnia chyba stopa zwrotu po podwyżkach na S&P 500 wynosiła 7,7% właśnie w skali roku, więc tutaj może tymczasowo by było jakieś tąpnięcie, ale przez ten rok powinno się jeszcze utrzymać wzrosty na tych wykresach. No, tak pokazuje historia, a co nowego będziemy mieli na rynku, to nie wiemy tego. <clears throat> Ja tylko zerknę sobie <clears throat> na YouTube'a, albo wy mi napiszcie, czy mnie słychać i widać i w ogóle, bo czat stanął w miejscu i nie wiem, czy po prostu słuchacie, nudzę was, czy coś się zawiesiło. Jest git. O, teraz mi się nagle odświeżyło. Dobra, jest ok. To łyczek kawy. <clears throat> Łyczek kawy i idziemy dalej. Taki nowy Twitter znalazłem sobie. Parabolic Matt. Bardzo ciekawią mnie jego analizy tutaj na jego Twitterze. Pokazuje on tutaj bardzo różne indykatory, bardzo różne połączenia tych indykatorów, połączenie ceny z takim indykatorem momentum, kiedy to wybicie powinno nastąpić. I według tego on nam pokazuje, że przy takim trendzie spadkowym, jak tutaj następowało wybicie, no to były jakieś wzrosty mocniejsze, tutaj znowu i wzrosty mieliśmy do ATH, No i teraz znowu delikatnie wyszliśmy poza ten trend spadkowy i możliwe, że to oznaczać będzie jakieś wzrosty. Ciekawą, którą on tutaj ma kolejną analizę. Procent bitcoinów w proficie, tak? Czyli ile UTXO, ile tych entity jest w tym momencie na proficie, na zysku na bitcoinie. No i też tutaj pokazuje, że mamy bullish dywergencję, czyli tutaj osoby, które są w proficie, jest tutaj dywergencja co do ceny właśnie bitcoina, no i to oznacza, że będzie bullish, bo już tak na przestrzeni ostatniego roku znalazł sobie jeden taki wykres, który mu to wskazywał, no i też oczywiście jest to bullish informacja. Co on tam jeszcze ciekawego miał na tym swoim Twitterze? Tutaj jakiś falling wedge oczywiście, czyli tutaj spadający ten kanał, że też to jest pozytywna informacja dla Bitcoina. RSI z momentum i z ceną Bitcoina sobie łączył. Nie wiem, to jest takie według mnie przynajmniej mocno doszukiwanie się wszystkiego na siłę, bo ja bym tu pewnie też znalazł mu trzy jakieś wykresy, połączenia, które by pokazywały, że Bitcoin to już leci do zera i spotkamy się wszyscy przy 200 dolarach, żeby kupować tego Bitcoina. Także trochę na siłę, nie? Nie wiem, czy tylko u mnie, ale jakoś cichutko. No to mogę podbić delikatnie głos, nie ma problemu. Ja jestem dość mocno przyciszony tutaj, bo jak mówię do Was, to krzyczę. Jeżeli chodzi o indykator, to fajne zmodyfikowane RSI pokazał dzisiaj Maximus na Telegramie. No to chyba przedstawiał to samo u mnie ostatnio na live, nie? No. Dobra, idźmy dalej. Do Ethereum troszkę przejdźmy. Ethereum tutaj doszło do ATH, jeżeli chodzi o zrealizowaną cenę na Ethereum, czyli na jakich poziomach ogólnie Ethereum jest realizowane w zysku, no to teraz to już przekroczyło 1900 dolarów. Także ludzie się coraz wyżej, coraz wyżej cashują jednak z tego Ethereum. Natomiast cały czas nowe osoby dochodzą do tego Ethereum i to pokażę parę kolejnych statystyk. Po pierwsze, jesteśmy w tym momencie na niewidzianym dawno adresie smart kontraktu, ale jest to adres smart kontraktu Ethereum 2.0. Pokazuje nam to ilość zamrożonych Ethereum w tym momencie na tym smart kontrakcie i te tokeny nie zostaną odmrożone do momentu, kiedy Ethereum 2.0 w pełni nie ukaże się światu. Może to jeszcze potrwać co najmniej kilka miesięcy. Roadmapa jest zaplanowana, to znaczy bomba wydobywcza, to Wam mówiłem chyba z tydzień temu, jest przesunięta do końca czerwca, czyli tutaj plan jest wprowadzenia Ethereum 2.0 do końca czerwca, ale tą bombę znowu będzie można przesunąć o kolejne kwartały do przodu, więc tutaj się tym nie sugerujmy. Natomiast po roadmapie widać, że na przyszły rok raczej wprowadzenie tego Ethereum 2.0 jest planowane. Czy będzie to pierwszy, drugi, trzeci, czwarty kwartał, tego nie wiadomo. Wszystko trzeba śledzić na bieżąco i patrzeć, jak tam prace programistyczne idą deweloperom Ethereum. <clears throat> Natomiast coraz, coraz więcej tego Ethereum na tym smart kontrakcie jest zamrożone. To mnie też ciekawi, nie? W tym momencie jest to 8 milionów 667 tysięcy sztuk Ethereum zamrożone na tym smart kontrakcie, a Ethereum wszystkich wydobytych jest w tym momencie 100 ile milionów? B, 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 Circulation Supply 118. Czyli ze 118 milionów 8 milionów jest już zablokowanych na smart kontrakcie. Nie wiemy do końca, ile jest zablokowanych ogólnie w smart kontraktach, czyli tutaj w całym rynku DeFi, we wszystkich tych protokołach, bo Glassnode przestał od lipca informować nas o tym, bo zmieniła się jakaś tam, chyba tutaj przez, wydaje mi się, że przez EIP 1559 od momentu palenia tokenów, <clears throat> od włączenia tej funkcji, oni nie potrafią tych danych niestety, ale agregować i zewnętrzny provider, jakiś tutaj dostawca tych danych, źle im je dostarcza, więc oni wyłączyli tą jakby opcję, bo nie są w stanie tego dobrze pokazywać. <clears throat> Ale do czasu, do lipca 26%, 25% wszystkich Ethereum było zamrożonych w smart kontraktach, czyli z tych 118 milionów tak naprawdę 25% jest zamrożonych. Oczywiście część tak samo jak w przypadku Bitcoina jest zgubionych gdzieś, więc łącznie możemy mieć kilkadziesiąt milionów w obiegu tak naprawdę Ethereum, chociaż większość i tak jak Wam pokazywałem siedzi na portfelach, a na giełdach lata tylko kilkanaście milionów. I to kilkanaście milionów Ethereum steruje tak naprawdę ceną tej kryptowaluty. A dodatkowo jeszcze raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, 1 200 000 Ethereum zostało spalonych od momentu włączenia Ethereum, tego rozszerzenia EIP 1559. Pali się nam około 5 Ethereum, 5,3 Ethereum na minutę w uwzględnieniu 24 godzin, także sporo tego Ethereum jest przepalane. Skoro nie można wypłacać, to skąd spadki na tym wykresie? Mówisz tutaj? A gdzie tu są spadki? Musielibyśmy się bardzo dobrze przyjrzeć, ale nie wiem, czy tu są jakieś spadki. Raczej chodzi o zatrzymania. <clears throat> No nie wiem, tu byśmy musieli zobaczyć, czy jakiś spadek był. Te spadki, ta czarna linia to jest wartość w dolarach po prostu. To jest przeliczenie sztuki Ethereum na wartość dolarową. Także to mogą być spadki, jeżeli chodzi o cenę. Natomiast jeżeli chodzi o ilość tych Ethereum, to nie mogą według mnie spaść tutaj, tak, te wartości, bo one są zamrożone może nie na stałe, ale do czasu, że tak powiem, uruchomienia Ethereum 2.0. <clears throat> Dobra, cóż to dalej? Tak, jedna z dużych firm gamingowych tutaj powiedziała, że cały ten gambling, krypto i te wszystkie gierki play to earn, według nich to jest scam, to jest Ponzi i lipa w ogóle, nie? Także Chiny cały czas anty do krypto, a tu jeszcze bardziej banują ludzi korzystających z TikToka i z jakichś tutaj chińskich platform typu TikTok, i nie pozwalają im tak naprawdę nic odnośnie kopania kryptowalut i w ogóle odnośnie kryptowalut tam udostępniać. Także no cenzura na najwyższym poziomie w Chinach oczywiście. <laughs> Elon Musk jeszcze tutaj ciekawostkę wrzucił. Te NFT-ki, czy ty widzisz się teraz w pokoju z nami? <laughs> Na kozetce u psychologa Elon Musk siedzi po prostu i opowiada swojemu psychologowi o NFT-kach. Może tutaj Tesla coś z NFT rynkiem podziała. Wymyślą NFT-ki na Dogecoinie, mówię wam to, albo na Shiba Inu. NFT Tesli na Dogecoinie albo na Shiba Inu. Shiba Inu robię 200% w tym momencie i tak to się zakończy, nie? Jak on tutaj już zapowiada, że coś będzie się działo. Chociaż znając jego, to po prostu, no mówię, siedział sobie rano i wymyślił, a wrzucę takiego tweeta. A na koniec jeszcze warto obserwować, to wam mówię co jakiś czas, profil Żywiec Krypto na Twitterze. Teraz jakiś kolejny airdrop do odebrania jest. On tutaj wrzuca informacje, z jakich platform powinniście korzystać, gdzie powinniście czasem dokonać jakichś transakcji, żeby mieć szansę na załapanie się na różnego rodzaju airdropy. Czasem większe, czasem mniejsze, różnie to bywa. No i teraz wrzucił informację o kolejnym airdropie. Można sobie wejść na stronę DappRadar, łamane przez token, łamane przez airdrop, połączyć się z portfelem i odebrać tutaj jakieś kolejne tokeny. Akurat w tym przypadku Radar. On odebrał 6000 tokenów. Zobaczmy, czy te tokeny są na sprzedaż. Radar są. Zobaczymy, ile sąsiad zarobił pieniędzy. A co? 6000. Ło kurde, 800 dolarów zarobił. 3200 zł sąsiad. No to ma paliwa do Passata na co najmniej 2 miesiące. Także jeżeli chcecie być na bieżąco, to oczywiście obserwujcie sobie ten profil, wtedy będziecie dostawali takie info. Tyle z mojej strony na dzisiaj, jeżeli chodzi o informacje przygotowane przeze mnie. 20 minut strzeliło, a nie, ten wykres jest brzydki. Zostańmy na wykresie S&P, to ładniej wygląda. To nie te tokeny? No to nie wiem, które te tokeny. Radar. Szykuje się pompa na IoTeX, gdzie to kupić? No na giełdzie możesz to kupić. Po prostu. Wpisujesz sobie tutaj IoTeX i szukasz, nie? IoTeX. Zjeżdżasz w dół i masz giełdy. Crypto.com, Binance, Gate.io i tak dalej. <clears throat> Radar DApp. DApp Radar. Radar. Czyli to jest to. To zobaczmy, czy sąsiad więcej zarobił, czy mniej. No to mniej zarobił sąsiad. 166 dolarów. To dobrze, to dobrze. To dobrze. <laughs> Żartuję sobie oczywiście. Kurwa, na zarysie zadrapało z Passata. No, najgorzej. Jak jest z tym airdropem Songbirda na Zondzie? Kiedy będzie można to sprzedać lub przesłać gdzieś? A, nie wiem, pytaj się Zondy. Wiem, że poinformowali w końcu, że ludzie dostaną te tokeny, ale kiedy, gdzie, jak? Nie mam pojęcia. Po pierwsze nie mam XRP, nie miałem, nie jestem na Zondzie, nie korzystam, także nie wiem.
Dawaj coś o Luna, bo to najlepsza opcja obecnie. A pod jakim względem myślisz, że to jest najlepsza opcja obecnie? Długoterminowo Luna, to jak jest skonstruowana technicznie, te całe palenie tokenów i tak dalej, plus Anchor Protocol, no jakby jest na plus dla Luny, aczkolwiek jeżeli będą jakieś duże spadki, to i Luna, jak pokazało to chociażby <clears throat> ostatni czas, jak to pokazał, Luna też się przed tym nie obroni koniec końców. Czy kolega Moonbagi zachowuje na bessę, czy wychodzi z nich? Oczywiście, że wychodzi. Skąd info o pompie na IoTeX? Nie wiem, tutaj kolega wyżej napisał, także 20% na USDT dalej jest. Cały czas w okolicach 20%, tam 19,5, 19,6 chyba jakoś tak, nie? Na sforgę, jak to wszystko ogarniasz? Panie, no jak się tylko tym zajmuję, to staram się coś tam ogarniać, nie? Czy prezenty na święta dla najbliższych już zrobione? Może jakieś krypto dla dzieci? <clears throat> Nie wszystkie, aczkolwiek nie krypto w tym roku. Nie krypto w tym roku, a coś innego, coś bardziej fizycznego, tak to powiem, nie? Dzisiaj spadło poniżej 19,4. Możliwe, no nie patrzę tam codziennie. Na lokatę też nie patrzycie codziennie, nie? Czy twój kolega dokupował form na tych dołkach? Kolega czeka na alfę, wybicie i pozbycie się tego. Czy dalej jeszcze szanse formation, bla, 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 no to już powiedziałem. Czy mam jakieś zdanie na temat Orion Money? Nie mam zdania. Czy gramy jakieś kryptogierki, lubię sobie pograć, to jeszcze może coś zarobię. Obecnie nie, obecnie nie. <clears throat> Token IoTeX ma mieć nowy launchpad, IoTeX Pad, może o to chodziło. No to o tym jest u mnie film na kanale, także polecam sobie obejrzeć. Spokojnie już jestem. No właśnie, Kuna, brakowało ciebie. Nie miał kto live'a zakończyć, natomiast jeszcze daj parę minut, żeby tutaj porozmawiać. Masz coś Chiliz? Nie, nie mam. Wczoraj wyszło info, tak, to mogę pokazać. Przejdźmy sobie tutaj na zakładkę. Na Pancake'a będzie wchodził SK. <clears throat> Także przechodzą też na Binance Smart Chain. Bardzo dobrze, to jest krok według mnie na plus, ponieważ będzie można to taniej kupić w końcu i opłaty transakcyjne nie będą zabijały tutaj możliwości zakupu tego tokena, także według mnie w długiej perspektywie czasu na plus. Czy znam projekt Broccoli? Nie, znam tylko projekt Tomato.
Czy skoro wypłaciłem zysk, <clears throat> na przykład 10 tysięcy z krypto do PLN i wrzucę to z powrotem do BTC, to czy będę musiał zapłacić podatek od zysków na koniec roku? Niepotrzebnie wypłacałem, nie potrzebuję kasy. No, w momencie, kiedy zamieniasz krypto na PLN-y, dochodzi do tego zjawiska podatkowego. Nie, to się jakoś tak ładnie nazywa. Zjawisko podatkowe? Chyba tak. Więc no niestety zwaliłeś sprawę i powinieneś od tego zapłacić podatek. CRO kiepsko. Mam ostateczną odpowiedź w stylu nie działało, bo nie działało i ciul nam zrobisz. Brawo, Kurus. CRO kiepsko, nie? Jej, jak ja lubię takie teksty. Wejdźmy sobie na wykres CRO. CRO USD. Odsuńmy się niedaleko. Po co daleko? No o nie, bo tutaj mają krótki wykres, nie? Tutaj mają króciutki wykres. Wejdźmy sobie na FTX-a, może oni mają większy wykres. Tak. Crypto.com. 25 października, 18 centów. 24 listopada, miesiąc później, 96 centów. Ale oni sobie obowiązek podatkowy, zdarzenie podatkowe. O właśnie, tego słowa mi brakowało. Ale te Crypto.com sobie do dupy radzi, nie? Urosło tylko 5 razy w ciągu miesiąca i teraz się skorekciło, jak cały rynek się skorekcił. Kurde, no ludzie, zoom out. To co ja wam powtarzam, cofnijcie się troszkę do tyłu. Nie wszyscy kupowali tak jak wy na szczycie, nie? Niektórzy kupowali jak było niżej, 14 centów, albo i niżej, albo jak było 8 centów, 7 centów. Czasem ludzie nie kupują na górce. Czasem się zdarza im popełnić błąd i kupić na dołku, a sprzedać na górce. Ja wiem, że to nie jest nic normalnego, żeby kupować na dole, a sprzedawać na górze. Natomiast no zdarza się tak, nie? Niektórym się przypadkowo palec omsknie i faktycznie na dołku kupią. <laughs> Szkoda, że od razu SK nie było na sieci BSC. No wiesz co, jak ten projekt akurat wychodził, to nie było jeszcze problemu z opłatami transakcyjnymi, nie? Czy przeniosłeś Unicly na Polygon? Część tak, bo chciałem sobie z tych NFT-ków pokorzystać. Także część Unicly tak. Nie musisz płacić podatku, jeżeli z powrotem za co najmniej tyle odkupisz krypto, albo rozliczać się i tak musisz. Niestety chyba, że na Kandze robiłeś anonimowo. Dlatego ja nie chcę się jakoś w temacie podatków wypowiadać, bo znam tyle różnych interpretacji urzędów skarbowych i w ogóle księgowych i doradców podatkowych, że jedna jest drugą sprzeczna. Ja mówiłem wszystkim, jak było po 15 centów, że giełdowy token nie może być tak tani i będzie pompa. No też mówiłem o tym na kanale, ale bez sensu słuchać. Znaczy to nigdy nie jest porada finansowa, natomiast każdy z nas widział sumę pieniędzy przeznaczoną na marketing przez ten zespół, tak? Kiedyś to musiało odpalić. Ja zawsze kupuję na górce, a sprzedaję na dołku i później odkupuję znowu na górce i sprzedaję na dołku i tak w kółko. No i Paweł i z ciebie to jest prawdziwy kryptowaluciarz, a nie jakiś masochista kupujący jak jest tanio, a sprzedający jak jest drogo.
Tak się usunął przecinek typkowi, to chciał sprzedać NFT <clears throat> za 75 eterów, a sprzedał za 0,75. Tak. Chyba <clears throat> każde wyjście do fiat to obowiązek podatkowy, zdarzenie podatkowe. Właśnie nie wiem, jak to jest dokładnie, nie? Możesz podrzucić jakieś stronki do tworzenia NFT. No to masz uniquely.io, no i na OpenSea też możesz tworzyć NFT-ki. A jeżeli chodzi o te NFT-ki, to małpę, to mi tutaj jeden z użytkowników, Jacob, pisał, że w gdzieś radiu mówili wczoraj chyba. Czekajcie, zerknę sobie na Discorda. Gdzie to Jacob pisał? W Antyradiu właśnie było info o tokenie NTF. Małpa z fajką w buzi, która zamiast za 300 tysięcy została sprzedana za 3000. NTF, nie NFT, tylko NTF. <laughs> No. Także troszkę im się pomyliły nazwy, nie? Troszkę im się nazwy pomyliły. Czy sprzedaję jakieś krypto przed końcem roku, żeby dokonać optymalizacji podatkowej? Panie, jakie krypto? Najpierw trzeba mieć krypto, żeby dokonywać optymalizacji podatkowej. No. Dobra, tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie. Nagrywam później materiał jeszcze z Szymonem z HashUp IT. No i film się pewnie ukaże jutro na moim kanale, także jeżeli ktoś jest ciekawy, zostawcie subskrypcję, łapę w górę i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!